Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. A może powinienem mówić dobry wieczór, bo raczej powinno się taki film oglądać w nocy. Moi drodzy, to jest film, gdzie będziemy się straszyć i będziemy was straszyć. Witam, Rojo.
Witam cię serdecznie, Piotrze. Nie bądź dla mnie zbyt surowy.
Nie no, absolutnie, absolutnie, słuchajcie.
<laughs>
To jest gra, w której się można potrolować, postraszyć, więc myślę, że jest idealna do duetu.
Dokładnie tak.
Idealna.
Idealna. Slap a fly.
Idealna jest.
Idealna. Jest ekstra.
Idealna.
Bo ja nauczyłem swoją córkę mówić, wiesz, tak jak ty mówiłeś w Stanach, że jest ekstra, jest super, nie?
Mm.
I ona ma problem z wymową wyrazu e e ekstra i mówi ekstra. E, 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 czekaj, esktra. O, esktra. Jest tak śmiesznie.
No.
Dobra, Carmen Electra, moi drodzy, Hide and Shriek. Mamy potężne wachlarzysko możliwości wzajemnego trollowania, straszenia i przeszkadzania w zdobywaniu orbów. Jedziemy.
Dokładnie. To zapraszaj do, do gry.
Play.
W takim razie za każde przestraszenie Roja y, może być łapka w górę.
Jasne. Wybacz, zaprosiłem Roka, czekaj, anuluj.
Y, to, to ja.
<laughs> Żartowałem. Dobrze, jest dobrze. Jest dobrze.
Tak jest.
Arr.
No więc właśnie, więc w grze chodzi o to, żeby siebie nawzajem straszyć, ale jednocześnie, żeby zbierać specjalne orby, czyli takie kule, kłaść je sobie na ołtarzyku, za co dostajemy punkty. Z drugiej strony możemy zbierać runy, które mają specjalne efekty i te runy są losowane co grę. E, tutaj jest zestaw run, który został wylosowany, widzicie.
Tak.
Można też te runy łączyć w jakieś różne kombosy, które dają jakieś inne efekty.
O. Podkładanie świń, szeroko rozumiane. A jeśli chce, pytacie już, co robi Lodomir, dlaczego on tam śpi, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie. Gramy.
Dokładnie. Let's get ready to rumble. O, no i proszę bardzo. Jest super. Cóż to jest? A, to jest Dispel Magic. Gdzie jesteś?
To się może przydać na zamknięte drzwi na przykład. O, to jest ciekawa opcja. Mam taką opcję, że mogę przyzwać swój ołtarzyk w pokoju, gdzie akurat jestem. Nie muszę potem, wiesz, chodzić.
To całkiem fajne. Także to by się zgadzało.
Nie lubię, jak zmieniasz głos, to znaczy, że się zakradasz.
Nie. Gdzie? Gdzież, kurde, ty? Gdzież ty?
Nie!
<laughs> Wiedziałem, że to jesteś.
<laughs> A miałem tak wszystko dobrze poplanowane. Sumonować altar do siebie, czerwona kulka, ale... No tak, zdradził mnie Explore Falloutowy, jeśli chodzi o footlockery.
Dokładnie.
Bo tworzyłem wszystkie! I bo to słychać na trzy kilometry.
Oj tak, ale wiem, że teraz ty masz, kurde, straszenie załadowane, nie? Co mi się, co mi się średnio podoba, przyznam szczerze.
Tak.
O Jezus!
Co się stało, Piotrze?
Chyba mam kłopot.
Get out, get out, wherever you are.
O mój Boże.
I'm going to rape you. I'm going to fuck you.
No.
<laughs> Oh yeah.
Aaa!
<laughs>
No co za cham bezczelny. Ja sam na siebie pułapkę zostawiłem, sam w nią wpadłem, kurde, zestunowałem się, straciłem kulkę, wszystko popsułem. Wszystko popsułem.
To nieważne, co my nagrywamy, jest beka po prostu totalna.
Ja pierniczę, no. Warzywo. To było warzywo straszne.
Okay, mister Peter, round two. Mm. Mm.
Alright. Let's do this.
Okay. Oh no.
Nie no, nie strasz mnie. Nie strasz mnie.
Oh no. Oh no. mister Peter.
Fusion.
mister Peter! mister Peter.
Gdzie jesteś?
Where are you, mister Peter? mister Peter. Oh. Oh.
Gdzieś ty byłeś? Gdzie jesteś? Rojo.
<laughs> To straszna jest ta gra.
Gdzie jesteś?
Dobrze, wiesz, gdzie jestem. Już nawalił oczywiście pięć.
Ociesz, kurde, chciałem podskoczyć, cholera jasna, i straciłem straszenie. Nie podoba mi się to.
O nie, ja też podskoczyłem! Jak...
<laughs>
Ja mówię, ej, tu idzie skakać? Pewnie jest to spacja. Nie!
Nie no, pięknie.
Też straciłem. Też straciłem.
<laughs>
Nie! Ty mnie strollowałeś! Ty wcale nie podskoczyłeś.
Podskoczyłem. Znaczy, nie podskoczyłem, bo się nie da.
Aha.
<laughs> Ale...
Znaczy no... Ale to dobre by było, kurde. Dobra, co my tu mamy? Aha. To się może przydać kiedy indziej. Jezu, ja nie mam w ogóle tych czerwonych kulek, kurczę, no. Wszędzie są twoje.
No to ty gadasz.
No, mam z tym jakiś tam mały problem.
Niemożliwe.
Dobra, widziałem cię, ale nie mam jak cię...
Kurde. Cykam się.
Okej.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Rojson? O!
<laughs> Wyjątkowo mało rozmawiamy dzisiaj na odcinku, panie P.
No, wcale się nie dziwię. Przyznam szczerze. Kurde blade. Gdzie ty jesteś, Rojson?
Zastanawiam się.
Gdzie jesteś, Rojson? Gdzie jesteś, Rojson? Gdzie jesteś? Show yourself!
Nie, nie zrobię tego. Ty coś kombinujesz. Znaczy mam wrażenie, że we dwójkę coś kombinujemy.
Show yourself! O Jezus, już cię widziałem, kurde, już, już naciskałem guzik!
Tun, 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 tun.
A widziałeś mnie? Czy widziałeś, jak szafkę otwieram?
Ja cię już od dawna widziałem, tylko ty cały czas się poruszałeś, ja nie chciałem zmarnować, powiedzmy.
A ty byłeś na tym korytarzu?
Tak, no ja cię musiałem okrążyć.
Cały czas?
Nie cały czas.
No, Jezu, bo ja...
Ganialiśmy się, no.
Kurde, no nie wierzę, ty. Niemożliwe.
Ganialiśmy się i to tak, kurde, powiem ci ostro.
Cholera jasna. Kurde blade.
Pokażemy mu Ludomir.
Kurde, same czerwone kulki to są.
Tak? To dobrze, dzięki.
Wow, wow, wow. O ty.
Wiesz, jak cię wystraszę jeszcze raz, to co się stanie?
Ty, to serio, faktycznie.
No.
O tyż kurde.
Tak, tak tylko do twojej informacji.
Nie podoba mi się to, Rojo. Nie podoba mi się to, Rojson, wcale.
<laughs>
Żeż kurde blade. Rojo, gdzie jesteś?
Ty wiesz, gdzie ja jestem.
Przyznaj się. Jezu, bo... Boże.
<laughs> Oh yeah!
<laughs>
Oh yeah!
Spokojnie, jestem zaprawiony w rojach, znaczy w bojach. No dobrze. No dobrze. Straciłem combo. Niedobrze. Aż Peter, Peter musiał się sfokusować i to kurde hardo musiał to zrobić.
No byłem stary zesrany, nie?
<laughs> A to dobrze, o to chodzi w tej grze.
Ja już byłem tak zesrany, że to się w pale nie mieści, nie?
<laughs>
O kurde, jakie ciekawości to są. Ale to jest straszne, nie widzisz, gdzie jest przeciwnik w ogóle.
No tak, właśnie ten, ja na początku myślałem,
To jest tak straszne momentami. Że to jedna osoba goni, a druga osoba ucieka jakby, nie?
ja na początku myślałem, że wiesz, jeden jest człowiekiem, drugi jest duchem, nie? I ładuje się screamer. A gość musi tylko uciekać, a tu nie, tu możemy się nawzajem, kurde, panczować.
No właśnie. Kurde.
Nie podoba mi się ten odliczający zegar. Możesz grać na czas, na lajcie, już nic z tym nie zrobię. A tak jeszcze ci w papkę wywalić, kurde, tak. Nie, ty pewnie siedzisz w miejscu.
Aaa!
<laughs>
Co za bezczelny. Już oddawałem kurde kulkę, nie? Już oddawałem kulkę.
Ojeju.
Bezczelny. Już oddawałem kulkę.
<laughs>
Cholera jasna.
Oddawałem kulkę.
Kurde blade. Co za gość.
Nie no, niestety. Ale było dobrze. <laughs> Było do...
O, kurde, ale dostajesz bonusy jeszcze. Dostajesz bonusy za, za Shriekes pewnie.
Ta, coś tam dostanę.
No ale dobrze. Jest winner.
No.
Winner Izak.
Ale dobrze.
Alright. Come on.
Kochani, jak się dobrze bawiliście, wiecie.
Come on.
Wiecie, co macie zrobić z tym palcem w górę. Wiecie, co z nim zrobić. <laughs>
Dokładnie. Dziękuję serdecznie. Jezu, jak się kurde wystraszyłem parę razy.
No i dobrze, o to chodziło.
Cholera jasna.
No a ja nie?
To było straszne czasami.
<laughs>
A tutaj w ogóle są jakieś customization. A, jest Grimu, Grimoire. Bo chyba można, stary, sobie zmienić ten. Możesz sobie zmienić tego skera. Że będzie inna twarz się pojawiała, wiesz?
Tak?
Jest kilka różnych i to się dopiero odblokowuje, wiesz?
A, no to widzisz.
Jest jakiś, jest jakiś worek.
Jeśli chcecie, żebyśmy jeszcze coś dla, yy, dla was nagrali z tego, dajcie znać po prostu.
No właśnie, jeżeli chcecie więcej Hide and Shrieka, bo to taka sympatyczna, szybka gierka, to piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się i do usłyszenia.
Dzięki za uwagę. Tarcza.